Bernard Fruga. Eliminacja lęku dla lepszego rozwoju osób i organizacji. Lęk blokuje rozwój. Jego eliminacja otwiera drogę do wydajności, innowacyjności i zaufania. A dzięki odważnym działaniom można oczekiwać wzrostu organizacji i samorozwoju pracowników. Przezwyciężenie lęku wiedzie poprzez podjęcie wyzwań, które dają odwagę i zapał do ich realizacji wbrew i pomimo lęku. Te aspekty lęku są przedmiotem niniejszego artykułu. Rozdział pod tytułem Lęk jako blokada rozwoju. czwartego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku Franklin Delano Roosevelt obejmował stanowisko prezydenta Stanów Zjednoczonych. Kraj już czwarty rok tkwił w Wielkiej Depresji. Bezrobocie osiągnęło dwadzieścia pięć procent. W takim kontekście Roosevelt wygłosił mowę inauguracyjną, gdzie wypowiedział znamienite słowa. Cytat. Pozwólcie, że wyrażę swoje głębokie przekonanie, że jedynym, czego powinniśmy się lękać, jest sam lęk. To ta bezimienna, nieracjonalna i nieuzasadniona obawa, która paraliżuje wysiłki potrzebne, by przeobrazić stagnację w rozwój. Koniec cytatu. Lęk znalazł się na celowniku lidera, który potrzebował pobudzić naród do otrząśnięcia się z kryzysu. Lęk w rozumieniu Roosevelta paraliżował działania dające nadzieję na rozwój. Czy osiemdziesiąt lat później i siedem tysięcy kilometrów na wschód od Kapitolu lęk także stoi na drodze naszego rozwoju? Przytoczę historię z naszej czasoprzestrzeni. Siedziałem w przytulnym lokalu naprzeciw stosunkowo młodego korporacyjnego menadżera działu personalnego. Ośmielony jego narzekaniami na zachwianie równowagi między pracą a życiem rodzinnym, odparłem, że moim zdaniem jedną z kompetencji menadżerskich jest umiejętność zarządzania swoim szefem i można robić to tak, by wracać do domu o przyzwoitej godzinie. Do dzisiaj pamiętam jego wzrok. Spojrzał na mnie ciężko, smutnie i lękliwie, po czym odparł, że nie każdy może sobie pozwolić na takie myślenie, bo frank szwajcarski jest coraz droższy, a ludzie mają do spłacenia kredyty hipoteczne. Widziałem lęk przed wzbudzeniem niezadowolenia przełożonego. Lęk przed utratą pracy i bezpieczeństwa materialnego, które mogą być konsekwencją wybrania własnej drogi działania. Myślę, że ten sam lęk leży u podłoża porzucania innowacyjnych pomysłów, unikania niekonwencjonalnych rozwiązań problemów biznesowych, czy uciekanie od odpowiedzi na pytanie o swoje talenty i ścieżki ich rozwoju. Czymże jest lęk? Słownik P W N definiuje go jako uczucie trwogi, obawy przed czymś. Nieco szerszą definicję znajdziemy na gruncie psychologii. Lęk to negatywny stan emocjonalny pojawiający się jako reakcja na zagrożenie lub poczucie zagrożenia. Ma ostrzegać przed grożącym niebezpieczeństwem.
Pojawia się tutaj ciekawy, dość pozytywny wymiar lęku. Okazuje się, że jest on mocno i sensownie ugruntowany w naszej naturze. Ma nam ułatwić przeżycie, dzięki ostrzeganiu przed sytuacjami grożącymi nam nieszczęściem. Dzięki lękowi mamy się zmobilizować i podjąć działania skutecznie wyprowadzające nas z tarapatów. W sytuacji, gdy reakcja jest proporcjonalna do rzeczywistego zagrożenia, mamy do czynienia z normalnym lękiem. Lecz lęk może być nieproporcjonalny do zagrożenia i wtedy jest on lękiem neurotycznym. Taki lęk może faktycznie paraliżować siły życiowe, które zamiast zostać skierowane na zdrowy rozwój, są związane bezimiennymi, nieracjonalnymi i nieuzasadnionymi obawami, jak je określił Roosevelt. Lęk jest barwnym problemem, na który można spojrzeć z różnych stron. Ta sama sytuacja, ten sam szef, czy to samo otoczenie może wywoływać różne rodzaje lęku u różnych osób. Co więcej, podobnie wyglądające zachowania lękowe mogą kryć w sobie zupełnie inne lęki. Jak napisał Antoni Kępiński, przy tym samym charakterze przeżycia i tym samym nasileniu oraz podobnej ekspresji geneza lęku może być rozmaita. Wydaje się słuszne rozbicie przeżyć lękowych pod względem genetycznym na cztery grupy. Lęk biologiczny, lęk społeczny, lęk moralny i lęk dezintegracyjny. Wszystkie cztery rodzaje lęku można sprowadzić do lęku zasadniczego, mianowicie lęku przed śmiercią. Śmierć bowiem jest tym ostatecznym zagrożeniem żywej istoty, która wyzwala sygnał alarmowy w postaci lęku. Koniec cytatu. Reasumując, lęk to wielowymiarowe zjawisko. Warto być wyczulonym na jego subtelne odcienie, a jednocześnie wydaje się, że wszystkie lęki sięgają korzeniami do tego pierwotnego lęku przed śmiercią. Lęku, który ma dać człowiekowi impuls do przetrwania. Na potrzeby naszych rozważań najciekawszym obszarem lęków są te powszechnie występujące w organizacjach. Ich klasyfikację przytoczył Paweł Fortuna w ślad za Davidem Conroyem. Wyróżnił czarną piątkę lęków. Lęk przed wstydem i zakłopotaniem, lęk przed obniżeniem samooceny, lęk przed niepewną przyszłością, lęk przed utratą zainteresowania znaczących osób, lęk przed wzbudzeniem niezadowolenia ważnych osób. Zdaniem Fortuny prawdopodobne jest łączne wystąpienie całej piątki. Każdy element tej piątki jest lękiem przed takim lub innym rodzajem porażki. Autor podkreśla, że powszechność lęku przed porażką jest plonem kontekstu społeczno-kulturowego. Cytat. W społeczeństwie osiągnięć wymaga się od nas sprostania wysokim wymaganiom, osiągania ambitnych celów, wygrywania w rywalizacji i kolekcjonowania sukcesów. Porażka jest czymś wstydliwym i zagrażającym życiowemu dobrostanowi. Wyidealizowany wzorzec osobowy społeczeństwa osiągnięć można określić mianem współczesny nadczłowiek. Koniec cytatu.
W takim kontekście lękowa bierność wydaje się uwikłanej w nią osobie skutecznym sposobem przetrwania w społeczeństwie gratyfikującym sukces. Bowiem pasywne poddawanie się nawet najbardziej niekomfortowej sytuacji zawodowej może oddalać niebezpieczeństwo porażki, której należy za wszelką cenę unikać. Jest to przygnębiający obraz utalentowanego człowieka uwięzionego przez swoje lęki. W pierwszej chwili powyższe stwierdzenia mogą jawić się jako paradoks. Nawoływanie do sukcesów generuje lęki, które blokują rozwój i tym samym osiągnięcia są dużo mniejsze niż oczekiwano. W tym obrazie rysuje się wizerunek szefów firm wdrażających ambitne wizje rozwoju oraz rodziców wychowujących swe ukochane dzieci z pragnieniem sukcesu. Jedni i drudzy inwestują w najlepszych nauczycieli i trenerów, wkładają wiele wysiłków w dopilnowanie swoich podopiecznych i systematycznie korygują wszelkie potknięcia. Jednak wynikiem zaangażowania tak ogromnych środków bywa karłowaty, dość przeciętny sukces, zdecydowanie niewspółmierny do włożonego wysiłku. Rodzi się niepokojące pytanie, czy czegoś zabrakło w tym perfekcyjnie zaplanowanym i rzetelnie zrealizowanym procesie dochodzenia do sukcesu. Jak to się dzieje, że to inni odnieśli ogromny sukces? Jakie ścieżki ich tam doprowadziły? I coraz częściej okazuje się, że tym, co oddziela osoby i organizacje skutecznie realizujące swoje cele od nieskutecznych, jest akceptowanie porażki i pozbycie się paraliżującego lęku przed porażką. Po dziesiątkach lat słowa Roosevelta znalazły nowe wcielenie na gruncie psychologii, na którym Paweł Fortuna pokazuje, że bardzo istotnym wyzwaniem blokującym rozwój jest lęk przed porażką. Znalezienie drogi wyjścia może być kluczem do przekucia stagnacji w rozwój. Rozdział pod tytułem Droga do wydajności, innowacyjności i zaufania. Już przed laty zauważono, że nasza droga do rozwoju leży w zerwaniu kajdanów lęku i wypłynięciu na głębokie wody odważnego działania. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym, czyli dziesięć lat po tym, jak Polska rozpoczęła realizować swój sen o sukcesie w kapitalistycznym świecie, Jan Paweł drugi powiedział do młodzieży, cytat: Nie lękajcie się wejść na drogę waszego powołania. Nie lękajcie się szukać prawdy o sobie i otaczającym was świecie. Koniec cytatu. Ówcześni licealiści, do których mówił Jan Paweł drugi, zasiadają dzisiaj w korporacyjnych open space'ach i realizują wizję swoich pracodawców. Pewno niektórzy rozwijają swoje talenty, odważnie weryfikują, na ile wartości głoszone przez organizacje są spójne z ich osobistymi wartościami i realizują swoje powołanie, korzystając z możliwości stwarzanych przez globalną gospodarkę.
Jest też wielu, których motywacją jest lęk. Działają bezrefleksyjnie, czasem posłusznie realizują działania sprzeczne ze swoją hierarchią wartości, bo na przykład, jak powiedział wspomniany wcześniej korporacyjny rozmówca, frank szwajcarski jest coraz droższy. Niejednokrotnie są oni zarządzani przez kierowników, którzy boją się porażek i propagują zasady pracy oparte na indukowaniu lęku. Niejednokrotnie informacje zwrotne udzielane podwładnemu przybierają formę agresywnej reprymendy, która wzbudza u pracownika lęk. Jest to ewidentne zagubienie możliwości, jakie niesie dla menadżera umiejętne stosowanie kombinacji pozytywnych i negatywnych informacji zwrotnych. Wysłuchanie sygnału o tym, które z naszych zachowań są doceniane, a jakie są niepożądane, jest doskonałą okazją do korekty działań i wzrostu skuteczności. Jednak zwrócenie uwagi powiązane ze wzbudzeniem lęku gubi ten edukacyjny walor informacji zwrotnej. Zalękniony pracownik kieruje swoją energię na uniknięcie zagrożenia, zamiast wykazać otwartość na przepracowanie feedbacku. W przedmowie do książki Kathleen Ryan i Daniel Osterich o eliminowaniu lęku z organizacji Driving Fear Out of the Workplace, J. Gerald Suarez napisał, cytat: Wielu błędnie wierzy, że lęk dobrze się sprawdza jako narzędzie motywacji. Nie istnieje nic takiego jak zdrowy lęk. Jego rezultaty są zwykle negatywne. Lęk może dać krótkoterminowe wzloty wydajności. Przypuszczalnie będą to wzmożone wysiłki, lecz nigdy nie będą to lepsze rezultaty. Gdy ludzie doświadczają lęku, to skupiają się na uniknięciu zagrożenia. W rzeczywistości lęk przed porażką, o którym zwykle nawet nie ma szansy rozmowy w organizacjach, jest samospełniającą się przepowiednią. Staje się trampoliną porażek. Koniec cytatu. Porzucenie lęku przed porażką i odważne stawienie czoła wyzwaniom jest też warunkiem koniecznym przedsiębiorczości. Porażka jest naturalnym elementem tworzenia wielkości firmy. Sukces i porażka są rodzeństwem, które zawsze występuje obok siebie w projektach, organizacjach i zespołach ludzkich. Jak powiedział w dwa tysiące jedenastym Marcin Iwiński, współzałożyciel firmy C D Projekt, która stworzyła popularną na całym świecie grę Wiedźmin, cytat: Tak mniej więcej wygląda historia budowania naszej firmy, dużej ilości firm. Jest porażka, potem jest droga do góry, potem jest sukces, po drodze są różne porażki, natomiast generalnie są dołki i górki. Koniec cytatu.
Przypuszczalnie zaakceptowanie porażek i wyciąganie z nich nauki jest jednym z ważnych czynników decydujących o ogromnym sukcesie przedsięwzięć firmy Iwińskiego. O skali jego projektu niech świadczy to, że w grę Wiedźmin grał zarówno obecny prezydent U S A, jak i spotkany przeze mnie w Nowej Zelandii indyjski specjalista od monitoringu mediów. Zdaniem Jana Fazlagicza, cytat, uczenie się na błędach jest prawdopodobnie najbardziej obiecującym i najmniej wykorzystywanym sposobem na poprawę zarządzania firmą. Powinno się je wprowadzić do rutynowych obowiązków kierowników średniego i wyższego szczebla. Koniec cytatu. Rozdział pod tytułem Wzrost organizacji i samorozwój pracowników. Wiem z własnego, kilkunastoletniego doświadczenia w międzynarodowym biznesie, że ramię w ramię pracują w tych samych organizacjach, w tych samych oddziałach, a nawet siedzą obok siebie biurko w biurko ludzie zalęknieni i ludzie odważni. Na dokładnie tą samą sytuację jedna osoba zareaguje defensywnie, a inna znajdzie w niej okazję ekspansji. W tym miejscu stajemy przed pytaniem, co zrobić, by w sobie i w swoim otoczeniu rozwijać ducha odwagi, który da nam siłę do rozwoju. W poszukiwaniu odpowiedzi możemy pójść tropem doświadczonego doradcy biznesowego i autora mega bestsellera o samorozwoju Siedem nawyków skutecznego działania Stephena R. Coveya. Jego zdaniem, cytat, odwaga to nie brak lęku, lecz świadomość, że istnieje coś innego, co jest ważniejsze. Koniec cytatu. Wizja celu, dla którego działamy, może skutecznie uodparniać na trudne sytuacje. Potrzebujemy doprowadzić do sytuacji, gdy nasze działania będą odważne, pomimo lęku i wbrew lękowi. Innymi słowy, chodzi o nabycie kompetencji zarządzania lękiem. Jak zauważyliśmy powyżej, lęk jest mocno wpisany w ludzką naturę. Został nam dany, by ostrzegać przed niebezpieczeństwem. Jest naszym informatorem, z którego mamy umiejętnie korzystać i nad nim pracować. Wizja tego, co jest ważniejsze, wyzwala odwagę, bowiem mimo lęku widzimy nadzieję. Paweł Fortuna opisał to obrazowo. Cytat. Zaczarowaną dorożkę naszego życia ciągną dwa konie. Jeden z nich jest prężny i zdeterminowany. To motywacja pozytywna, kierowana nadzieją na sukces. Drugi koń w zaprzęgu jest z kolei płochliwy i biegnie bardzo nierówno. To motywacja negatywna, kierowana lękiem przed porażką. Każdy z nich jest ważny, ale gdy zaczyna dominować nad drugim, pojawiają się trudności. Dominujący rumak nadziei może gnać dorożką przed siebie, nie zważając na okoliczności, mijane miejsca i nieoczekiwane zakręty. Zbyt silny rumak lęku łatwo zbacza z kursu i dokonuje nieoczekiwanych zwrotów. Żaden z nich nie powinien być liderem. Lejce winniśmy trzymać my sami, bo to my powinniśmy kierować nadzieją i lękiem, a nie one nami. Koniec cytatu. Zatem odwaga to nie tylko panowanie nad lękiem, to także praca z naszymi nadziejami. Słownikowo nadzieję określa się jako, cytat, oczekiwanie spełnienia się czegoś pożądanego i ufność, że to się spełni, urzeczywistni. Koniec cytatu. Rumak nadziei w przedsiębiorstwach przybiera postać wizji, które uskrzydlają ludzi do osiągania znamienitych rezultatów biznesowych. W postaci misji zarząd opowiada, co organizacja robi, by spełniła się wizja. Później wspólnie z pracownikami wypracują wartości i opisują zachowania, dzięki którym wartość się urzeczywistnia. To jest jedna z dróg wydobycia z organizacji pokładów rozwoju. Wybitny praktyk zarządzania Jack Welch tak to ujął. Cytat. Zbyt wiele jest do stracenia, jeśli precyzyjnie nie zdefiniuje się misji i nie wypracuje konkretnych wartości. Nie chcę przez to powiedzieć, że twoja firma upadnie wówczas hukiem jak Arthur Andersen czy Enron. To ekstremalne przykłady rozdziału między misją a wartościami. Chcę jedynie powiedzieć, że firma nigdy nie wykorzysta w pełni swego potencjału, jeśli będzie się kierowała wyłącznie pustymi frazesami widniejącymi na ścianach korytarzy. Koniec cytatu. Rysuje się piękny obraz zespołów ludzkich pracujących odważnie i z zapałem, odnajdujących w pracy okazję do rozwijania swoich pasji, spotykających się w biurach, gdzie wszechobecna serdeczność daje im siłę do zarządzania swoimi lękami i nadziejami. Jednak ci z czytelników, którzy spędzili w korporacyjnych biurowcach przynajmniej ułamek tego czasu, jaki mnie był dany na pracę w biznesie, pewno potwierdzą, że powyższy sielankowy obraz jest wyjątkiem, pojawiającym się tu i ówdzie, w środowisku, gdzie jednak dużo częściej widzimy przejawy zarządzania przez lęk. Rozdział pod tytułem Skąd przyjdzie zmiana? Skoro indukowanie lęku jest na dłuższą metę nieskuteczne i prowadzi do stagnacji, a odważna wędrówka drogą rozwoju jest dostępna dla każdej organizacji i każdego człowieka, to jak dokonać zmiany? Przywołajmy wspomnienie napotkanego na naszej biznesowej drodze kierownika, do którego podwładni zwracają się z wyraźnym zalęknieniem. Kierownika, który zwracając uwagę, używa tonu głosu i słów powodujących u podwładnych poczucie zagrożenia. Przypuszczam, że każdy z nas spotkał takiego szefa lub słyszał o nim od znajomych. Co by się musiało stać, by ten sam człowiek pod wpływem tego artykułu oraz własnych przemyśleń dokonał zmiany i stał się liderem wlewającym w zespół odwagę?
Wydaje się, że potrzebne będą co najmniej dwa czynniki. Pierwszym jest skupienie się na celu większym niż maksymalizacja zysku. Jak zauważył Daniel Pink w książce Drive, cytat, ludzie ze swej natury szukają celu, powodu większego i trwalszego niż oni sami. Lecz w tradycyjnym biznesie przez długi czas traktowano cel jak ozdobnik. Niezaprzeczalnie uroczy gadżet, doceniany tak długo, jak trzymał się z daleka od poważnych spraw. Lecz to się zmienia. Po części za sprawą rosnącej fali posuwającego się w latach pokolenia wyżu demograficznego, które bierze się za rozrachunek ze swoją śmiertelnością. W motywacji trzy zero maksymalizacja celów idzie w parze z maksymalizacją zysku jako wyznacznikami ludzkich aspiracji i zasad. Wewnątrz organizacji ten nowy motywator przez cele znajduje trzy formy wyrazu. W celach, które wykorzystują zysk, by osiągnąć cel, w słowach, które podkreślają wyjście poza własny interes oraz w regulaminach pozwalających ludziom podążać za swoimi celami na swoich osobistych warunkach. To posunięcie dołączające maksymalizację celów do maksymalizacji zysków ma szansę odmłodzić przedsiębiorstwa i odmienić świat. Koniec cytatu. Menadżer mający przed oczami maksymalizację celów wejdzie w nurt życia takimi wartościami, które dodadzą mu skrzydeł. Wtedy będzie też uskrzydlał ludzi wokół siebie. Wydaje się, że z pomocą przyjdzie też drugi czynnik, a mianowicie zmiana wymagań, jakie będą mu stawiać podwładni. Tak jest. To pracownicy, którzy obecnie pojawiają się na rynku pracy, wytrącają broń z rąk kiepskich kierowników. Jak napisał o nich Jan Fazlagicz, cytat, reprezentują inną mentalność, a to wymaga innych metod zarządzania nimi. Zarządzanie pracownikami w firmach coraz bardziej przypomina zarządzaniem stadem kotów. Przedsiębiorcy powinni dostosować sposoby zarządzania pracownikami do nowej mentalności i realiów. Koniec cytatu. Jedną z głównych niespodzianek dla kierownika, który metod zarządzania zespołem uczył się parę dekad temu, będzie spotkanie z przedstawicielami pokolenia Y, czyli osób urodzonych między końcem lat siedemdziesiątych a końcówką lat dziewięćdziesiątych. Aktywne korzystanie z technologii i mediów cyfrowych, połączone z koncentracją na jakości życia, stawia ich miejsce pracy oraz organizacyjną hierarchiczność w innej perspektywie niż w przypadku wcześniejszych pokoleń. Mają tendencję do komunikowania się z przełożonymi jak z rówieśnikami. Według Fazlagicza, cytat, brakuje im cierpliwości. Zostali wychowani w środowisku, gdzie każde działanie jest natychmiast wynagradzane. Nie wiedzą, co znaczy czekać piętnaście dni na otwarcie rachunku bankowego, czy ta, czekać dwa lata na kupno samochodu, na talon i tak dalej. Z drugiej strony, jeśli pracodawca stworzy system motywacyjny, w którym działanie i nagroda są realizowane niemal w czasie rzeczywistym, wówczas będzie w stanie zatrzymać takich pracowników. Koniec cytatu.
Jednak, cytat, pokolenie Y potrzebuje nieustannej stymulacji. W miejscu pracy zawsze powinno się coś dziać. Młodzi ludzie potrafią być lojalni, ale lojalność dotyczy innych pracowników, a nie samej firmy. Jeśli firma zapewni młodym ludziom szansę rozwoju, zdobędzie ich lojalność. Jeśli nie, odejdą bez skrupułów do konkurencji. Koniec cytatu. Z powyższego może wynikać, że na rynku wieją wiatry sprzyjające obraniu kursu na samorozwój i odwoływanie się do wyższych celów. To doskonały czas, by porzucić kulturę organizacyjną promującą indukowanie lęku. Ci liderzy, którzy skorzystają z tej okazji, mają szansę przyciągnąć najbardziej utalentowanych i pełnych pasji pracowników. Natomiast organizacje trwające w kulturze lęku powinny się liczyć z systematycznie spadającą jakością pracowników dołączających do ich zespołu. Dostarczanie coraz gorszej jakości produktów, spadek zadowolenia klientów, no i w konsekwencji oddanie rynku organizacjom, które posadziły każdego z swoich pracowników w unikalnej, zaczarowanej dorożce przygody zawodowej i umożliwiły mu samodzielne dzierżenie lejców lęku i nadziei. Reasumując myśli zebrane w niniejszym artykule, możemy stwierdzić, że główną obawą organizacji popadającej w stagnację jest niebezpieczeństwo poddania się lękom wypełniającym jej biurowe korytarze i pracownicze boksy. Lęk sam w sobie nie jest zły. Złe jest zrzeczenie się odpowiedzialności za zadania, za działania. Mądrość działań przejawia się w posadzeniu lęku na miejscu doradcy, a samemu zajęcie miejsca za kierownicą. Lęk jest wpisany w ludzką naturę jako informator ostrzegający przed niebezpieczeństwem. Oddanie w rę- władzy w ręce tego ostrożnego informatora prowadzi do opłakanych skutków, gdzie lęk przed porażką staje się głównym wyznacznikiem codziennych decyzji. Lęk warto poznać, zaakceptować i brać pod uwagę przy odważnym pokonywaniu wyzwań. Energia do działań płynie z pokładów nadziei. Wyrasta ona z wizjonerskiego podejścia do rzeczywistości, które spisane w formie misji organizacji i obudowane wartościami łączą zespół w jego działaniach. Zarządzanie przez lęk jest wszechobecne w przedsiębiorstwach, które na swoich banerach reklamowych wypisały sukces odmieniany przez wszystkie przypadki. Jednocześnie spotykamy coraz więcej firm, które nie lękają się iść drogą tego, do czego zostały powołane, dając ludziom okazję rozwijania swoich pasji. Jest to skuteczny sposób zarządzania pracownikami wiedzy z pokolenia Y. Pozostałe organizacje albo pozbędą się lęku przed porażką, albo będą zmuszone zderzać się z bolesnymi porażkami z rosnącą częstotliwością. Akceptacja zaistnienia porażki jest drogą do sukcesu, bowiem sukces ma swój początek w nauce wyniesionej z porażki. Bernard Fruga, businessmasters kropka p l.